Cześć! Dzisiaj kolejne wspaniałe osiągnięcie. Właśnie żona mnie odebrała, przyjechała tutaj samochodem. Proszę bardzo, zaraz pakujemy rower, bo nie chce mi się wracać w korkach przez całe miasto teraz. Natomiast dzisiaj zrobiłem wreszcie dziewięćdziesiąt kilometrów i to w całkiem dobrym czasie. dwadzieścia cztery średnia, czyli lepsza średnia niż miałem ostatnio, jak zdechłem przy siedemdziesiąt osiem. W czasie trzy czterdzieści cztery, dziewięćdziesiąt kilometrów i dziesięć metrów. Równy dystans. No i jak widać, jestem w trochę lepszej formie. Ja ostatnio byłem zmięty po tych siedemdziesiąt osiem. Praktycznie padłem chyba, no dojechałbym jakoś do dziewięćdziesięciu, ale pewnie mogłoby się to skończyć kontuzją albo bym się po prostu przewrócił. Natomiast dzisiaj naprawdę było dobrze. Dlaczego? Zmieniłem parę rzeczy. Pierwszą rzeczą było to, że rower, który mnie wkurzał, po prostu oddałem do dobrego serwisu. Teraz e, maszyna jest e, pięknie wyregulowana i w sumie nawet my-, myślałem już o zmianie go i kupnie czegoś droższego jakieś pięć razy, e, gdzieś pod dziesięć dwanaście tysięcy, ale w sumie dobrze mi się dzisiaj na tym rowerze jechało, więc nie będę zmieniał. Pewnie następny rower po prostu kupię sobie już trialowy, taki profesjonalny, dobry, ale to nie teraz, to jeszcze nie czas na to. Więc na, e, rower wyregulowałem, dużo lepiej te przerzutki chodziły. Nie było tak, że jadę po prostu pod górę i zanim wrzucę bieg, no to już stracę powera na te przeskakiwania i cały czas e, na e, za szybko, za wolno i tego typu rzeczy. Więc to była pierwsza rzecz. Druga rzecz to było to, że poszedłem po prostu do sklepu triatlonowego i kupiłem sobie żele energetyczne. Ostatnio wyszedłem w zasadzie bez śniadania. Gdzieś po godzinie jazdy zatrzymałem się, kupiłem jakieś ciastka, kupiłem jakieś napoje e, dla sportowców z elektrolitami i zacząłem to regulować. Ale niestety ta pierwsza godzina już mnie wypompowała po prostu, <laughs> bez jedzenia. E, bo nie planowałem takiego dystansu, nie? E, myślałem, że wyjdę na godzinkę, a wyszedłem na trzy <laughs> albo cztery. Więc e, kupiłem profesjonalne żele i naprawdę to działa. Byłem zachwycony, bo wcześniej zjadłem sobie też jakiegoś Marsa już po godzinie jazdy, po prostu żeby uzupełnić cukier jak najszybciej. Cukry proste to nie są rzeczy na odchudzanie, <laughs> e, więc e, e, kupiłem jakiegoś Marsa, ale później miałem jeden żel energetyczny i wciągnąłem go. Po dziesięciu minutach, piętnastu minutach poczułem się, jakbym dopiero wyszedł na rower, a już miałem tych kilometrów sześćdziesiąt nabitych, więc to naprawdę działa, naprawdę dobra rzecz. Zakupię tego mnóstwo i będę teraz na treningach używał, bo no po prostu jest tam specjalny zestaw wszystkich składników, które no mają sprawić, że faktycznie wróci ci ten nowy power. Więc to była druga rzecz, ale trzecia rzecz i najważniejsza, której chcę, którą chcę powiedzieć, bo mówię to z punktu widzenia amatora. Jestem totalnym amatorem. <laughs> Na początku tego roku kupiłem, pierwszy raz w ogóle wsiadłem na rower e, szosowy w życiu. Cztery miesiące temu pierwszy raz w ogóle zacząłem pływać, więc jestem totalnym amatorem. Ale jak ostatnio wyszedłem na siedemdziesiąt osiem, to cały czas patrzyłem na prędkość, cały czas kontrolowałem tą średnią, żeby cisnąć, cisnąć pod górę, żeby nie mieć poniżej dwudziestu, e, z góry, żeby maksymalnie szybko. I cisnąłem i po siedemdziesięciu ośmiu kilometrach po prostu mi się organizm zamknął. Powiedział, koniec tego, więcej już nie dam rady, <laughs> albo wsiadasz do samochodu, żona cię zbiera z ulicy, albo cię będą zbierać <laughs> i zdrapywać. Więc e, ostatnio właśnie tak jechałem, bo się ścigałem sam ze sobą.
Niepotrzebnie, bo na takich długich dystansach człowiek nie powinien czegoś takiego robić. Nie jestem zawodowcem, nie zależy mi absolutnie na żadnym miejscu, nie zależy mi absolutnie, po prostu robię to dla siebie, postawiłem sobie jakiś cel, żeby go zrobić i nawet jak skończę minutę przed końcem, będę równie zadowolony, jakbym skończył to na pierwszym miejscu na podium. Po prostu mnie to nie interesuje, nie mam w planach bycia zawodowcem. Ale niestety się ścigałem i dlatego organizm nie dał rady. Natomiast dzisiaj stwierdziłem, że pieprzyć to, będę się cieszył, będę się patrzył na krajobrazy, będę się patrzył na ocean, będę sobie oglądał palmy kokosowe, proszę bardzo, jakie piękne, wszędzie tutaj są. Po prostu kocham ten kraj, kocham tą wyspę. E, I oglądałem, cieszyłem się, jak jechałem pod górkę, se wrzucałem lightowy bieg i se kręciłem po prostu bez żadnej, bez żadnego problemu, nie przejmując się, że czasem miałem trzynaście kilometrów na godzinę, miałem to totalnie w dupę. I wiecie co? <laughs> Przejechałem dziewięćdziesiąt. Energii jak widać mam <laughs> całkiem sporo, więc spokojnie teraz półmaraton bym przebiegł i jeszcze bym przepłynął, zresztą zaraz pójdę pływać. Natomiast mam full powera po prostu i zrobiłem lepszą średnią niż ostatnio. Pomimo tego, że ostatnio warunki były w miarę dobre, trochę grzało słońce. Bardziej niż dzisiaj, dzisiaj jest zachmurzone niebo, więc jest idealnie na rower. Natomiast ostatnio waliło słońce, okej, to było to, ale dzisiaj miałem przez całą połowę drogi, jakieś czterdzieści pięć kilometrów, wiatr walił mi w mordę, także czasem po prostu myślałem, że się przewrócę z tego roweru, że mnie zdmuchnie na drodze. Jeszcze jak jakiś tir przejeżdżał w drugą stronę, to po prostu było takie zawirowanie, że ledwo się trzymałem. Druga rzecz to była taka, że przynajmniej z tych dzisiaj trzy godziny czterdzieści cztery, to przynajmniej z tego jakieś czterdzieści minut przejechałem w korku. W korku, gdzie są cztery pasy, od barierki do barierki, tiry, motocykle między tirami przeciskające się i ja z rowerem przeciskający się między całością. Prawie wypieprzyłem pick-upa raz, miałem taką sytuację, żebym się na pakę wjechał z rowerem, ale <laughs> odpowiednio szybko tak uciekłem z ręką. Natomiast e, cisnąłem przez czterdzieści minut, więc nie dało się jechać szyb-, szybciej, czasami trzeba było się całkowicie zatrzymać w spalinach, które po prostu waliły mi w pysk, więc i tak zrobiłem pomimo tego lepszą średnią niż ostatnio. Więc jaki z tego morał? Morał taki, że jak trenujesz, to trenuj tak, nie tak, żeby się wycieńczać do końca, nie tak, żeby się wyciskać, bo nic to nie da. Tak jak ja widzę po dzisiaj, że summa summarum <laughs> dużo lepiej wychodzi, jak człowiek po prostu się skupia bardziej na tym, żeby mieć jak największą przyjemność z tego treningu, żeby ten trening jak najbardziej dawał po prostu satysfakcję, żeby sam proces cię cieszył, a nie później tam wynik średnia, że na liczniku jest, jest lepsza. I zauważyłem i tak jak mówię, maszyna bardzo dobrze działa. <laughs> Jestem z niej naprawdę zadowolony. Lubię ten rower po prostu. Ponaprawiałem co trzeba i, i jest dalej super. <clears throat> Więc chyba go nie będę zmieniał, jak się nie zepsuje przed Ironmanem. Jak się zepsuje, to, to kupię wtedy lepszy. Natomiast na razie jak, jest ok. Więc sorry, muszę się napić, bo mi zaszło.
Natomiast, tak jak mówię, dużo lepiej wtedy wychodzi. Więc ćwicz tak po prostu, żeby się nie przeciążać, żeby nie za bardzo po prostu wyciskać. Można oczywiście czasem robić interwały czy tego typu rzeczy, ale jak robisz jakiś długi trening, który ma trwać dwie, trzy, cztery, pięć godzin, to dużo lepiej skupić się na tym po prostu, żeby się cieszyć tym procesem całym, żeby się cieszyć tym dojściem, a później i tak wyniki są dużo, dużo lepsze. Więc to taki morał na dzisiaj. Ostatnio mówiłem właśnie o przetrenowaniu, dzisiaj mówię o tym, żeby e, więcej po prostu korzystać z przyjemności. To samo tak jak pływasz i tak dalej. E, z tego co widzę, z pływaniem jest to samo. Kiedy się zrelaksuję, kiedy nie cisnę po prostu, żeby jak najszybciej dopłynąć te kilkaset metrów na przykład, jak sobie robię jakiś taki dystans, to nie cisnę teraz absolutnie, żeby płynąć szybko, bo się po prostu nie da. Okej, jakbym był sportowcem, trenował sześć godzin dziennie, to mógłbym wyciskać godzinę czy dwie na maksa, jechać swoich możliwości, nie? E, ale nawet sportowcy też muszą to regulować przy dłuższych dystansach. Natomiast e, teraz płynę sobie po prostu tak, żeby mi było dobrze, żeby mi było przyjemnie, tak się relaksuję, że <laughs> kiedyś się nie zdziwię, jak po prostu zasnę podczas tego płynięcia, bo jest mi tak dobrze na wodzie. Kołysa cię ocean i sobie machasz rękami, jest świetnie. I życie jest po prostu piękne, więc to taka wiadomość ode mnie na dzisiaj. Ja tak jak mówię, jestem super szczęśliwy, nigdy w życiu jeszcze nie przejechałem tyle na jeden raz. Takiego dystansu po prostu, żeby strzelić. Prawie cztery godziny, dziewięćdziesiąt kilometrów na rowerze. Jest świetnie, jest dzisiaj wspaniały dzień. Jadę teraz popływać, jedziemy na piknik z żoną. No i życzę wam tego samego, moi kochani. Miejcie dzisiaj wspaniały dzień. A jeszcze przypominam, jak ktoś z was chce zacząć od nas się uczyć, chce zacząć czerpać tą wiedzę od nas, uczyć się różnych strategii, jak zmienić swoje życie na lepsze, to zapraszam, żeby sobie spróbować za darmo pierwsze trzy dni wyzwania dziewięćdziesiąt dni. Można wejść wyzwanie dziewięćdziesiąt dni kropka p l i za trzy dni, trzy dni programu zupełnie za darmo sobie przerobić, zobaczyć, może one już e, jakąś zmianę w twoim życiu wprowadzę. Więc to tyle ode mnie. Jeszcze raz trzymaj się, miej dzisiaj wspaniały dzień. A na koniec taka ciekawostka, popatrzcie się, jak, <laughs> jakie nazwy tu mamy ciekawe w Tajlandii. Jaki <laughs> heroin monument. <laughs> Zawsze się śmieję z tego. Oczywiście po angielsku to oznacza bohaterka, nie? No ale taka śmieszna nazwa. No to tyle, słuchajcie, ja jak widać powera mam więcej po, <laughs> po, po trzy czterdzieści cztery jazdy niż miałem wcześniej, jak zacząłem. Więc to znaczy, że trening był dobry, zajebisty i będę to powtarzał. Trzymaj się, miej dzisiaj wspaniały dzień. Cześć!